Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnych newsach. Ja jestem Arek, a to nowe informacje ze świata gier planszowych. Troszeczkę się ostatnio w branży działo, należy szczególną uwagę zwrócić na wrześniowe przedsprzedaże od Portal Games. A w tym filmie dowiecie się między innymi o premierze gry Pandemia Gorąca Strefa Europa od wydawnictwa Rebel, przedsprzedaży gry Food Chain Magnate od wydawnictwa Portal Games oraz przedsprzedaży Pędzących Żółwi X X X L od wydawnictwa Egmont. Gorąco zachęcam do lajkowania oraz komentowania, aby ten film złapał wiatr w żagle. Krótkie intro i zaczynamy. A zaczynamy od premier, gdzie jedną z nich jest Pandemia Gorąca Strefa Europa od wydawnictwa Rebel. Jest to gra od dwóch do czterech graczy na trzydzieści minut oraz od ósmego roku życia. W grze Pandemic Gorąca Strefa Europa wcielacie się w członków zespołu badawczego wyspecjalizowanego w zwalczaniu pandemii. Wykorzystując swoje indywidualne umiejętności, musicie wspólnymi siłami powstrzymać rozprzestrzenianie się w Europie nowych, groźnych chorób i jak najszybciej opracować skuteczne lekarstwa. Gra stworzy odrodzenie do dostania razem z figurkami oraz z odblokowanymi celami z kampanii od wydawnictwa Underworld Kingdom. A jest to gra od dwóch do sześciu graczy, od dziewięćdziesięciu do stu osiemdziesięciu minut oraz od dwunastego roku życia. Przygodowa gra planszowa Stworze przeniesie was w świat słowiańskiej mitologii, pełnej niezwykłych, magicznych postaci, żyjących w świecie ludzi i będących częścią ich codzienności. W grze Stworze gracze wcielają się w jednego z dziesięciu bohaterów i realizując kolejne misje zwiększają swoje wpływy w krainie. W ramach akcji można między innymi pomagać lub szkodzić ludziom, wykonać zadanie albo nasłać ludzi na leża innych stworzy. Dodatkowo wybranie konkretnej akcji przybliża wszystkie stworza do aktywacji wydarzenia, takiego jak na przykład dziady czy jare gody. W drugiej edycji gry Stworze Odrodzeniem do krainy przyjeżdża gość z Półwyspu Bałkańskiego, daleka krewna rusałki Samodiva. Nowy wygląd ma również plansza gry, na której zostały zaznaczone miejsca na kartach zadań i żetony oddziaływania. Premiery miały również dwa nowe dodatki do gry Viticulture, Goście z Doliny Renu oraz Goście z Wrzosowisk. Dodatek Goście z Doliny Renu wprowadza do Viticulture zestaw osiemdziesięciu nowych gości, którzy mniej skupiają się na zdobywaniu punktów zwycięstwa, a zdecydowanie bardziej na winiarstwie. Te karty mają odmienne rewersy, ponieważ należy ich używać samodzielnie, bez kart z gry podstawowej czy innych dodatków. Dodatek Goście z Wrzosowisk to zestaw nowych kart letnich i zimowych gości. Można je połączyć z kartami z dowolnego wydania Viticulture. Karty zaprojektowali sam Uwe Rosenberg, Jamey Stegmaier oraz Alan Stone. Wprowadzają one wiele możliwości i nowych dróg prowadzących do zwycięstwa. Holi Festiwal Kolorów od wydawnictwa Muduko. O tej grze opowiadałem dosyć niedawno, w dwudziestym pierwszym odcinku. Nagrałem o tej grze krótką recenzję oraz oczywiście unboxing. Wszystkie niezbędne linki znajdziecie w opisie. Dodruk gry Concordia od wydawnictwa Egmont. A jest to gra od dwóch do pięciu graczy na około sto minut od trzynastego roku życia. Concordia to strategiczna gra ekonomiczna osadzona w czasach Imperium Rzymskiego.
Zamiast szukać szczęścia w rzutach kością i kartach, musicie polegać na swoich strategicznych umiejętnościach. Dokładnie obserwujcie, w którą stronę rozwijają się przeciwnicy i gdzie znajdziecie okazję, by ich wyprzedzić. W grze będziemy wysyłać kolonistów, aby zakładali osady w całym imperium, a z nich pozyskiwać surowce, cegły, jedzenie, wino, narzędzia i ubrania. Każdy z graczy startuje z identycznymi kartami na ręce. Gra wymaga od graczy dalekosiężnego planowania i umiejętności przejrzenia zamiarów przeciwników. Każda partia jest inna, nie tylko ze względu na losowość w dostępnych kartach, ale także dzięki dwustronnej planszy. Nowa edycja Neuroshimy Hex trzy zero Rok Molocha od wydawnictwa Portal Games. Neuroshima Hex to planszowa gra strategiczna rozgrywająca się w postapokaliptycznym świecie, opanowanym przez mutanty i bezwzględne maszyny Molocha. Nowa edycja jest w wielkim pudle z mnóstwem materiałów promocyjnych i w nowej wersji graficznej. Nowe elementy, takie jak znaczniki punktów życia sztabu dla każdej armii, planszetki dla wszystkich frakcji, plastikowa wypraska mieszcząca wszystkie armie, wyczerpująca broszurka z najczęściej zadawanymi pytaniami, gratisowa kampania opowiadająca o początkach Molocha. Bestie, czyli nowa armia do Neuroshimy Hex trzy zero, oczywiście od Portal Games. Czeka na ciebie nowa, niezwykle ofensywna frakcja bestii. Wysoka mobilność i inicjatywa na poziomie cztery to tylko przedsmak. Umiejętność agonii pozwala bestiom przeprowadzić dodatkowy atak w chwili swojej śmierci, a jednostka sępa może po bitwie przemieścić się na dowolne puste miejsce na planszy. Ale uważaj, by nie wprowadzić do gry zbyt wiele bestii naraz, bo zaczną atakować siebie nawzajem. Gra Dragomino od wydawnictwa Fox Games, a jest to gra od dwóch do czterech graczy na około piętnaście minut od piątego roku życia. Dołączyłeś do grona smoczych jeźdźców. Możesz teraz udać się na tajemniczą wyspę, gdzie będziesz szukał tych niesamowitych stworzeń. Pamiętaj tylko, że nie będziesz jedynym jeźdźcem w tych stronach. Kto z was odnajdzie najwięcej smoczątek? Odkrywajcie kolejne obszary Wyspy Smoków, poruszając się po różnych rodzajach terenu. W każdym z tych miejsc starajcie się znaleźć jak najwięcej smoczątek. Rozgrywka kończy się w chwili, gdy nie będziecie mogli dobrać nowych płytek obszarów. A teraz przechodzimy do przedsprzedaży. A pierwszą z nich będzie Food Chain Magnate od wydawnictwa Portal Games. A jest to gra od dwóch do czterech graczy, od dwóch do czterech godzin oraz od czternastego roku życia. Poprowadź własną sieć restauracji do dominacji i spraw, aby twoi klienci nie marzyli już nigdy o żadnym innym jedzeniu. Food Chain Magnate to jedna z najwyżej ocenianych strategicznych gier ekonomicznych, która teraz debiutuje w Polsce. Zatrudniaj kolejnych pracowników. Buduj strukturę firmy. Ci zdolni zapewnią ci dochody i dostaną awans, a ci mniej zdolni po prostu wylecą. Organizuj kampanie marketingowe, aby przyciągnąć do swojego lokalu jak najwięcej wygłodniałych ludzi. Nieustannie pilnuj swoich kucharzy, by sprostać wszystkim wymaganiom. Pamiętaj, klient nasz pan, a zadowolony pan zapewnia dochody. Bloodborne, gra planszowa od wydawnictwa Portal Games. Można w nią grać od jednego do czterech graczy, od czterdziestu pięciu do siedemdziesięciu pięciu minut oraz od czternastego roku życia.
Bloodborne to kooperacyjna gra planszowa Erika Langa, twórcy między innymi takich hitów jak Cthulhu Death May Die, Marvel United czy Rising Sun. Kultowy tytuł wideo doczekał się wreszcie planszowego wydania. Wcielcie się w czterech tropicieli o unikatowych zdolnościach. W trybie kampanijnym przejdziecie przez cztery kampanie i dwanaście rozdziałów. Po każdym zdobywając doświadczenie i rozbudowując swoje talie. Przemieszczając się będziecie odsłaniać kolejne kafle terenu, nie wiedząc, co czeka za rogiem. Przyjdzie wam się zmierzyć z czterema bossami i hordami towarzyszących im potworów. Przenieś się do mrocznego świata Bloodborne, dzięki ponad czterdziestu wspaniale wykonanym figurkom tropicieli i wrogów, niesamowitym artefaktom i klimatycznej planszy miasta, oddającej klimat epoki wiktoriańskiej. Czerwona Katedra od wydawnictwa Portal Games, a jest to gra od jednego do czterech graczy, od trzydziestu do stu dwudziestu minut oraz od dziesiątego roku życia. Czerwona Katedra to rozbudowana strategiczna gra planszowa, w której staniesz na czele rzemieślniczego warsztatu, próbując przejść do historii jako największy budowniczy najwspanialszej budowli ludzkości. Gra oferuje różne pola gry w zależności od liczby graczy oraz przystępny wariant solo. Na początku zawalczysz o prawo do wybudowania najbardziej opłacalnych fragmentów katedry. Kiedy już to zrobisz, rywalizacja przeniesie się na rynek zasobów, gdzie poprzez umiejętne zarządzanie kośćmi pozyskasz surowce i zdobędziesz przychylność poszczególnych cechów. Dzięki budowie zdobędziesz uznanie, jednak dopiero wykonanie zdobień w świątyni zapewni ci prestiż, najcenniejszą rzecz w rosyjskim imperium. Dreadful Circus od wydawnictwa Portal Games. A jest to gra od czterech do ośmiu graczy, od trzydziestu do czterdziestu minut oraz od czternastego roku życia. Jest to szybka, strategiczna gra karciana, w której staniesz się dyrektorem pełnego dziwactw i niedorzeczności widowiska, mrocznego jak najgłębsze zakamarki ludzkiej wyobraźni. Inwestuj w jednorazowe, dające szybkie korzyści występy lub postaw na długoterminowe atrakcje. Jedne i drugie pozyskasz nie w inny sposób, jak tylko poprzez licytacje i twarde negocjacje z innymi graczami. Bądź sprytny, nieugięty i zawsze stawiaj na swoim. Pamiętaj, każdy chce zarobić, a twoi konkurenci dla swojego widowiska gotowi są posunąć się do największych dziwactw. Mechanika oparta na licytacji, negocjacjach i negatywnej interakcji między graczami. Dodatek do gry Detektyw Oficerowie z Pazurem. Nie może być inaczej, oczywiście od wydawnictwa Portal Games. Oficerowie z Pazurem to dodatek do kultowej kryminalnej gry planszowej Ignacego Trzewiczka. Papuga Hola, kocica Kleo, Fredka Śnieżek oraz psy Betty i Texas. Bez nich rozwiązanie wielu spraw byłoby niemożliwe. Użyjcie nowych żetonów zwierzaków, które pozwolą wam niwelować stres lub wykorzystać niepowtarzalne zdolności czworonogów, takie jak szukanie tropu, zastraszanie czy oczarowywanie podejrzanych. Priorytetem staną się akcje Zdecyduj teraz, w których przyjdzie wam pod presją czasu podjąć szybką decyzję. D C Batman Metal od wydawnictwa Egmont. A jest to gra od dwóch do pięciu graczy, od czterdziestu pięciu do siedemdziesięciu pięciu minut oraz od piętnastego roku życia. D C Batman Metal to gra typu deck building, polegająca na rozbudowywaniu swojej talii, kupując karty z banku oraz tworzenia swojej strategii właściwie używając umiejętności na kartach. Gracze muszą walczyć nie tylko pomiędzy sobą, ale również z grą, która atakuje ich superłotrami z uniwersum D C, a pod koniec muszą zmierzyć się z potężnym Barbatosem. Gracz, który pod koniec gry zdobędzie najwięcej punktów zwycięstwa, oczywiście wygrywa. D C Batman Ninja od wydawnictwa Egmont. Zestaw oparty na filmie animowanym Batman Ninja. Można go łączyć z każdą grą z serii D C Deck Building Game i grać jako Batman oraz jego sojusznicy przeniesieni do feudalnej Japonii. Zadawaj szybkie ciosy dzięki ninjutsu i walcz z przerażającymi wersjami klasycznych superłotrów z Gotham. Ostatecznym wyzwaniem będzie mega zamek stworzony przez połączenie pięciu superłotrów. A teraz coś ogromnego, pędzące żółwie X X X L od wydawnictwa Egmont. Pędzące żółwie X X X L to ogromne pudło, w którym znajdziecie powiększone elementy ze znanej wszystkim gry Pędzące Żółwie. Dzięki temu będziecie mogli zagrać z dziećmi na podłodze, co zapewni im jeszcze większą frajdę. Celem gry jest doprowadzenie swojego żółwia do grządki sałaty. Gracze mają do dyspozycji specjalne karty, za pomocą których żółwie przemieszczane są po trasie wyścigu. Oraz ostatnia gra Ubongo Lines, również od wydawnictwa Egmont. Najnowsza wersja gry Ubongo. Tym razem wszyscy gracze będą starali się rywalizować, budując jak najszybciej ten sam wzór pokazany na karcie, używając do tego trójwymiarowych prostokątnych klocków. Po dziewięciu rundach gracze sumują punkty. Wygrywa ten, kto zdobędzie ich najwięcej. Cztery poziomy trudności umożliwiają dostosowanie gry do wieku i doświadczenia graczy. I to już wszystko z newsów w tym tygodniu. Myślę, że macie w czym wybierać. Ja cały czas bardzo intensywnie myślę o grze Bloodborne, ponieważ słyszałem bardzo wiele pozytywnych opinii oraz do kolekcji wpadnie oczywiście Food Chain Magnate. Dajcie znać w komentarzach, na którą pozycję z dzisiejszej listy najbardziej czekacie. Pamiętajcie o pozostawieniu polubienia oraz suba dla zasięgów. A tymczasem wielkie dzięki za oglądanie, miłego weekendu i do następnego.